No dlatego ten, no bo, bo się przepiął. Woblerem, no trudno.
No pięknie.
Gumowany.
Jest gumowany? O. Kurwa, i weź tu człowieka na ryby. Przemawia przeze mnie zwykła polska zazdrość. Ja pierdolę. Siema. Także chciałem... Film będzie trochę inny niż e, wszystkie. Nie będzie to film z jednej wyprawy, będzie to film z trzech wypraw. E, ostatnio się skumałem z znajomym Michałem Dziemianko, któremu łowiłem wcześniej, ale jakoś tak wyszło, że ostatnio Michał trochę zesztywniał i nie łowił e, za często. E, miał swoje tam e, sprawy do załatwienia, ale teraz odgraża się, odgraża się, że wrócił do wędkarstwa. No kurwa, i wychodzi mu całkiem dobrze, bo <laughs> e, zresztą zobaczcie sami. Trz, miałem z nim trzy razy, zlał mi fajnie dupę. Także zapraszam. Uwaga, wobler latający.
O, to chodź, zobacz sobie jak on warunek.
O, tego widła weź.
Tego widła, to, to nie jest wideł, to jest wobi.
E, Wobi. No. Albo to jest hornet. To hornet jest? Nie, to też jest coś.
To, to, to jest chiński hornet.
No, to może być dobry.
Dobra, za, za...
Tu chyba trzeba blachą obrzucać. Taką ciężką. Ty masz.
A powiem ci, że ja...
Jest! Maluszek.
Odebrać ci?
Nie, chyba, chyba dam radę. To jest taki kurwa. Psioczka mała. <laughs> O, ale ładny. Ładny, złoty, żółciutki.
Na co, na, na blaszkę?
Na blaszkę, no. Po głębokim.
A jaką blaszkę?
No, srebrną.
No srebrną kołem. Czyli taką, jak miałem założoną na początku.
Tak, piękny rybek. Więc możemy się przywitać z piątkami.
Foteczka?
Nie, będą większe, chyba.
Albo nie.
Będą.
Nigdy nie wiesz.
Cześć, Michał. O kurde, zaplątałem się. Jestem dzisiaj z Michałem na, na rybkach. Zaczynamy pstrągami. Na razie zaczynamy od małych. Potem może wyjdą większe. Na razie Michał dwa spady.
Tak, ty też dwa spady.
A ja dwa, dwa, jedno branie, jeden spad i jedna ryba jest. Także łowimy dalej. Czekaj, ja podbiorę ci. Czekaj, jest dobrze.
No.
Ech.
To też z samego
No puść, puść.
no to... No, nie.
Jest ładniejszy. Ale na żarłowiaste nic nie reagują. O, tak lepiej.
Tak. Dawajcie się o...
Wszystko.
Tak, ale on dwie godziny temu, nie?
Jest. O, o, panie. Zobacz, jak jeździ. Ale jeździ jak torpeda, zobacz.
Ale nie jest duży.
Nie jest... No, o kurwa, w trawy tam, ale, ale robi co chce. Ty, ale idzie. Krzaki. No ja już...
To jest po nim.
Nie, wyszedł. Wyszedł, ale jest torpeda, zobacz jak idzie. Jak idzie w krzaki skubany.
Ale on nie jest duży nawet.
Ale wal, ale wal, wiesz.
Dobra, no to połowiony.
Weź mi podbierak, bo na swój go ściągniesz.
No spoko, ja nie, no ja nie czytam.
Aha. Będziesz musiał chyba tam zejść, wiesz? No. No,
To nie jest.
no takie czterdzieści ma, nie?
A, to było z przodu, temu przeciąga jak.
No dlatego ten, no bo, bo się przepiął.
Ale ładny kolejny.
No piękny.
Dokładnie.
No to twój podbierak to będzie lipa z tym woblerem, no ale trudno.
Nie, podbierak jest zumowany.
Mamy pstrąga. Czekaj. Dobra. Szybko podbierak weź.
czterdzieści.
czterdzieści dwa, trzy, dwa.
Dobra, daj mi super.
Dobra, to wiemy. Dwie, trzy foty.
Masz, szybko.
Czekaj, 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 czekaj.
Będziesz miał fotkę na, na, na tle tego, ale już bez przesady.
Dobra, spokojnie.
Przekręć go bardziej ogonem w tę stronę. Ogon jeszcze bardziej. Dobra, dawaj go do wody.
Dobra.
Po, poszedł, pięknie, jeszcze w miarę ładnie odchodzi. Jesteś. czterdzieści trzy, ładny.
Ale ryba.
To.
Ale ryba.
No.
Tam jest coś.
Dobra, nie idę, nie idę, rzuć sobie.
Nie wiem, jak my ją wyciągniemy, jak
Ty, jak ją zahaczysz, to...
to będę to kurwa chodził miał na tą rzekę.
No, to weź. No nie, to wejdziesz do wody, tutaj wiesz.
O, wyszedł.
Masz rybę? I co?
Ale nie trafił.
A gdzie ona jest? Jest? Widzisz ją?
Co?
Widzisz ją?
Tak, widzę, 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 czekaj jeszcze raz.
Ja widzę, no. O, ale tak z pięćdziesiąt go.
Ale to jest rainbow.
To jest... Nie, to jest brown.
Rainbow, rainbow, bo, bo widziałem.
Tak? O, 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 o. Jest! Pięknie złapany.
Ja to nie tam.
Idź, idź, idź tam z nim, no. Tak, tak, tak. Ja ci bramkę otworzę. Dobra, spokojnie, Michał. Ciągnij go, ciągnij. Wdaj jeszcze z kołowrotka mu luzu najwyżej trochę. Dobra. Niech on sobie wyjdzie.
Poczekaj, bo on tam jest teraz w tej trawie.
Nie, no to wyjdzie, jest, jest, dobra. Piękny. Czekaj, dobra, ja już go mam. No teraz. O, nie trawy. O, dobra. Dobra, dobra. Nie wiem, on... Jak nie? Łatwiej niż, niż sobie przypuszczałeś. Piękny, z pięćdziesiątak. Dobra, już mam, kurde. Chodź tu na trawę.
O, bo moja wędka do wody w tym momencie.
O, spoko tam. Wędka to wędka, teraz. O, ale piękno, już ligę masz, kurde, fajnie załatwiono, to już jest dobra ryba.
Załatwiony.
Z pięćdziesiąt spokojnie, a ta, a ta miara to jest taka, wiesz, to masz pięćdziesiąt pięć.
No jest pięćdziesiąt. pięćdziesiąt dwa będzie. pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt dwa, nie, pięćdziesiąt jeden. Na linkę?
Rainbow, pięćdziesiąt.
Sobie.
Linka linką. Damy mu chwilę odpocząć.
No i tutaj nie ma akurat tego, nie ma prądu. That's nice one. Yeah.
Okej, he's fine.
So yeah, so see.
Good. Dobra, daj, trzeba splątać tym.
Nice. Cheers.
Beautiful.
Michał, gratulacje. Puch, piękna rybka stoi tutaj. Okej, tak więc e, jak widzieliście, za pierwszym razem byliśmy na rzeczce, pojechaliśmy na pstrągi e, i tak, udało mi się złapać ładnego pstrąga, czterdzieści trzy centymetry. No, Michał mnie troszeczkę sprowadził do parteru, ściągając e, upatrzonego wcześniej e, tęczaka pięćdziesiąt jeden, także to była moja pierwsza porażka z nim. Widzieliście, wpadło jeszcze kilka małych fajnych rybek, nic wielkiego. Pogoda, jak widzieliście, fajna, przejrzysta. E, może na pstrągi nie za dobra, ale coś tam połapaliśmy. Także zapraszam do następnego, drugiej części filmu, która będzie gruba.